To jest tak pięknie, taki dywan, że aż troszeczkę szkoda kosić te majówy. No ale nie ma wyjścia. Tutaj za to te zostaną. Przyjechały pierwsze roślinki z balkonu. Lubczyk, przekwitnięte narcyzy, pory i poziomki, których miałam nadmiar na, na balkonie, bo tam mam cały rządek. A te są takie wysiewane troszeczkę później, są malutkie i po prostu dostały wyrok out. Tutaj mamy drzewka, drzeweczka owocowe. Już sobie usiądę przy nich. Pięć sztuk, jeszcze przyjadą dwie. Jabłoń malinówka, śliwa węgierka biała, pigwa jabłkowa. Podobno pigwy muszą rosnąć razem, żeby się zapylały wzajemnie, ale różne źródła podają różnie, więc spróbujemy na jedno. Jabłoń oliwka żółta i śliwa Stanley. <clears throat> Już tak. Mamy wysyp majówek. Troszeczkę pusto bez tej huśtawki, ale no chyba się przyzwyczaję, bo nie będzie wyjścia. Jabłonie pięknie kwitną. Taki klimat poranka tutaj. Dziś mam ambitne zadanie. No najważniejsze jest posadzić drzewka i grządeczki. Cebulka, nasionka, które pokupiłam tego roku jako świeże. A tutaj mam pudełko starych staroci, cudów, rzodkiewy z tamtego roku. O, to idzie ze mną. No, fioła na punkcie rzodkiewek. Tu mamy cukinię. Na cukinię jeszcze jest za wcześnie. Dynia jadalna. Są nasiona z własnego zbioru. Tutaj mamy cukinię z dwudziestego pierwszego roku. Dyniusia. Jakaś dynia makaronowa, to tego nie będę sadzić. Rzodkiewki. O, jakieś dziwactwa. Sopel lodu i Jakaś dziwna czerwona. Nawet nie zaczęte. Jak mi zostanie gdzieś miejsca, to sprawdzimy. To pewnie przeterminowane. Mamy buraczki. Też jedne niezaczęte. Tu mamy, o, znowu dynia jadalna z poprzedniego roku. Tu mamy marchewki i pietruszki i pasternak. Kurczę, ciężko mi jedną ręką. Wyłaź. O, mam cię. Pasternak idzie ze mną. <clears throat> Marchewa wczesną poszukuję jeszcze. Marchew. Chociaż nie, nie, wczesną na razie nie. Dynia olbrzymia. Też jeszcze za wcześnie na to, bo jest jeszcze przymrozki przed nami. Przyszły tydzień ma być bardzo zimno. Na pewno przeprowadzę wszystkie rozsady pomidorów do domu. Sałatki. Musztardowiec. O, z tych nasion właśnie są sałaty w szklarni. Tak rzuciłam rzutowo, to są z własnego zbioru. Patisony. O, jeszcze tutaj jest tykwa. Berżyna, która mi nigdy nie wyszła, ale ładnie kwitła za to. Tutaj mamy co? Arbuzy. Ogóry! Na ogórki też jest jeszcze za wcześnie, ale, ale nasion mamy dużo, to dobrze, bo miałam zamiar kupować. Mam nadzieję, że wyjdą. Raz, dwa, trzy niezaczęte opakowania i dużo małych. Tutaj też jakieś sałaty, o, kapusty, które nie robiłam rozsad w tym roku. Może pójdę na splewy do mamy. Po jakieś dwie sztuki. To było prześliczne. Ja, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Nie piszę? No nie piszę. Kiwano, a właśnie. Kiwano. Prześliczne, aczkolwiek niedobre. I tu jakieś zioła, i tu jakieś coś zapomniane jeszcze. Malinowy kapturek koktajlowy. Był, bo nasionek nie ma. Czyli takie magiczne pudełko. Hmm, a marchewkę mamy? Przecież mam sklerozę. Mamy marchewkę, dobra. Marchewka późna i pasternak późny i pietruszka późna. Dobra, czyli mamy komplet. Słonecznik. Słonecznik zrobimy rzutowo. Niech się dzieje co chce.
Także do dzieła. Działam według planu. Pas gram jak kura pazurem, ale ja się odczytam, to już jest wszystko. Tak w miarę rozplanuję sobie rzędy, żeby nie powtarzały się z tym, co było rok temu, żeby nie było w tym samym miejscu. Taka marchewka. Nie jest to prawdziwy płodozmian, ale to jest spowodowane tym, że nie zamierzam przenosić w inne miejsce całego tego poletka przeznaczonego na warzywa, więc musi to wystarczyć, że po prostu zmiana między rzędami. Czy to coś da? Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno są osoby, które się na tym faktycznie znają. Ja się tylko cieszę tym, co mam. Także przy kawusi myślę, co gdzie będzie.
Maybe I've forgotten the name and the address of everyone I've ever known. It's nothing I regret. Save it for another day. It's the school exam, the kids have run away. I would like a place I could call my own. Have a conversation on the telephone. Wake up every day, that'll be a start. I will not complain with my wounded heart. I was upset, you see, almost all the time. You used to be a stranger, now you are mine. I wouldn't even trust you. I've not got much to give. We're dealing in the limits, and we don't know who we're. You may think that I'm out of hand, that I'm naive, I understand. On this occasion, it's not true. Look at me, I'm not you. I would like a place I could call my own. Have a conversation on the telephone. Wake up every day, that'll be a start. I would not complain with my wounded heart. I was a short fuse, burning all the time. You were a complete stranger, now you are mine.
I would like a place I could call my own. Have a conversation on the telephone. Wake up every day, that would be a start. I would not complain about my wounded heart. Just wait till tomorrow. I guess that's what they all say. Just before they fall apart.
Na razie to finał mojego placu zabaw. Dwa rządki od prawej, dwa rządki cebuli posadzone tak w sumie w dwurządku. Miało być na przemian, ale chyba nie wyszło. Buraczki ćwikłowe też są posadzone w dwurządku. Starałam się jak najrzadziej, żeby nie musieć przerywać, ale, ale życie to życie, sypło się jak trzeba. Będziemy tu siedzieć ze stołeczkiem i dłubać. W środku są zaplanowane rzeczy na później. Tutaj pierwszy od lewej, ten, ta połówka, to będą dynie i cukinie, no to też na później. Drugi rząd tutaj to są pietruszki, znaczy miały być. Na początku się pomyliłam, więc tutaj na początku kawałeczek będą po prostu marchewki dodatkowo. I też w dwurządku. Pierwszy z, le- z lewej dwurządek to będzie pasternak, a drugi to pietruszka. A tutaj to już marchewka. Troszkę mi brakło, więc sypłam jakiejś innej odmiany. Mam nadzieję, że wzejdzie, bo marchewki mamy niedosyt. Marchewki zawsze mało. Pietruszki w sumie też, ale pietruszka to tak naprawdę jeszcze chyba nigdy mi się nie udała taka ładna korzenie, żeby były duże. Za to pasternak to tak. Ale mam w tym roku w planach suszyć bardzo dużo, żeby narobić sobie przyprawy, bo troszeczkę mi się wykończyły zapasy. Więc taka domowa wegeta z suszonych, mielonych warzyw będzie jak złoto, dlatego sadzę tutaj hurtem wszystko jak najwięcej.
Dlaczego sypałam tutaj czarną ziemię, taką ze sklepu kupną? No bo te nasionka marchewki, pietruszki są bardzo drobne i mamy troszeczkę późno na takie, bo jest już koniec kwietnia, no czy połowa. Ale to i tak jest późno na takie rzeczy, więc po prostu będą miały lżej wzejść. O, jak wieje, kurczę. Więc mam nadzieję, że to tak, a tym bardziej, że czarne to jeszcze słoneczko przygrzeje w to mokre, więc wzejdzie momentalnie. Taki mój sposób. Buraczki też zawsze tak robiłam, ale teraz miałam za mało tej ziemi, to w sumie taka zapomniana do wykorzystania. To drzewko jest tutaj posadzone przy brzoskwini, ponieważ ta brzoskwinia została spisana na straty i ta również. To po prostu zastępstwo tych dwóch drzewek, ponieważ ani razu jeszcze nie zjadłam z nich owocka. Parch brzoskwini, to jest chyba infekcja grzybowa, ale w sumie nieważne, bo prowadzę ogród całkowicie bez chemii i bez żadnych oprysków, bez niczego. I skoro bez oprysków nie da się wyprowadzić, żeby, żeby tutaj cokolwiek było, no to, no to trudno. Urośnie na to miejsce, zdaje się. Co tu było? Pigwa jabłkowa. A tutaj pum, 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 śliwa Stanley. Takie zastępstwo. Coraz przyjemniej się tutaj robi. Żegnam się z Wami widokiem kwitnących jabłoni. Teraz dopiero to pięknie widać, jak skoszone. Dziękuję, że wytrwałeś do końca i do zobaczenia następnym razem. Cześć!